Cześć. Naszym nowym gościem Mateusz Bania, rozgrywający drużyny Flota Active Team. Cześć Mateusz.
Cześć wszystkim.
Troszeczkę się zmieniło od ostatniego sezonu. W poprzednim sezonie wygraliście dwanaście spotkań z trzynastu możliwych. Tak jak napisałem w zapowiedzi przedmeczowej, te trzynaste spotkanie tak naprawdę nie miało już znaczenia.
Mhm.
Przebrnęliście przez tą trzecią ligę jak burza. Awansowaliście do drugiej ligi, no i dwa pierwsze spotkania i dwie pierwsze porażki. Jakbyś mógł tutaj w skrócie powiedzieć, jak to wyglądało z twojej perspektywy?
Znaczy myślę, że ten pierwszy mecz na pewno był całkiem dobry z naszej strony. No wczoraj tam w ten pierwszy set jeszcze można było powiedzieć, że e, zagraliśmy dobrze. No ale potem już tam przyjęcie nam nie, nie szło zbyt, zbytnio. E, także myślę, że trochę treningów i już będzie całkiem lepiej.
No właśnie, ze wszystkich drużyn w siatkarskiej Lidze Trójmiasta to chyba właśnie Flota, wydaje mi się, że najwięcej trenuje, bo macie regularne treningi.
Tak, e, dwa razy w tygodniu trenujemy sobie, więc myślę, że te dwa razy w tygodniu to jak, jak najlepiej te treningi, żeby wdrążyć się po prostu i grać w tygodniu, tak?
Mhm. Jak to wyglądało w wakacje? Też trenowaliście, czy tylko plaża?
E, nie, właśnie w wakacje to raczej nie. Zbytnio tam każdy był w rozjeździe, więc tam nie było czasu zbytnio i wróciliśmy pod koniec sierpnia do treningów, nie?
Mhm. No właśnie, jak już mielibyśmy jeszcze wrócić do wczorajszego spotkania, no spodziewaliście się, że będzie to łatwiejsze spotkanie niż z A I P, czy, czy jednak oczekiwaliście podobnego poziomu, jak to wyglądało?
E, no właśnie myśleliśmy, że trochę będzie lepiej, jeśli chodzi o naszą grę i też właśnie ze strony przeciwnika, że trochę będzie luźniej, ale no jednak no tam spie-, spieliśmy się za bardzo i no i wyszło jak wyszło.
Mhm. Mhm. Przed tym sezonem do drużyny dołączyło kilku zawodników, między innymi Władysław Bodnar, który jest rozgrywającym, podobnie jak ty.
Mhm. Tak.
No jak to w tym momencie dzielicie pomiędzy sobą, no bo macie w tym momencie chyba trzynaście czy czternaście osób w drużynie. No i czy tej gry troszeczkę nie macie jednak za mało, bo jednak bardzo liczną grupą przychodzicie na mecze.
E, tak, no to prawda. E, może nie wiem, czy za mało, no to, to chodzi głównie, zależy od treningu. Potrzebujemy dużo treningów, także e, żeby no, grać ciągiem i wygrywać.
Mhm. Jaki mieliście cel przed sezonem na tą drugą ligę?
E, myślę, że w dziesiątce, żeby zostać.
Mhm, czyli pewne, pewne, pewne utrzymanie, żeby było.
Tak, żeby tutaj zostać.
Dzisiaj gracie kolejne trudne spotkanie z drużyną Szachmat.
Mhm.
Mieliście okazję podpatrywać tę drużynę. Wiecie, co to za drużyna, czy tak?
Mm, no tak, wiemy, wiemy jaka to drużyna, także myślę, że nie będzie łatwo, ale no spróbujemy, zobaczymy.
Mhm. No tak, z drużyną A I P pokusiliście się o jeden punkt. Jest to też drużyna, która no, wymieniana jest w roli jednych z głównych kandydatów do awansu, podobnie zresztą jak Szachmat.
Mhm.
Szachmat już w tym sezonie punkty stracił. Mieliście okazję oglądać może to spotkanie i podpatrywać, co tam.
Yy, nie, ale tam widziałem wynik właśnie, że jest aktywny chyba stracili punkt.
Mhm. To prawda. Czego sobie życzycie na dzisiejsze spotkanie? Dobrej zabawy, czy jednak jakiś punkcik by się przydał?
Myślę, że, że jakiś punkcik fajnie by było dzisiaj zdobyć.
Mhm.
Zobaczymy, co będzie, zależy od dyspozycji dzisiaj naszej, także Głowa do góry i gramy.
W przyszłym tygodniu też aż trzy spotkania macie.
Tak, trzy spotkania właśnie. We wtorek, środę i czwartek.
Wynika to z tego, że później Karolina prosiła o przerwę, bo, bo gdzieś tam jakieś tam plany macie.
Mhm.
Spośród tych trzech rywali zmierzycie się również z aktywnymi, dobrze kojarzę?
Tak, tak, tak.
Z aktywnymi, z którymi rywalizowaliście w trzeciej lidze, z którymi finalnie przegraliście ten jeden, jedyny mecz w trzeciej lidze.
Mhm.
Jakbyśmy mogli jeszcze wrócić do tamtego spotkania, bo to było, jak gdyby, jakbyście wygrali tamto spotkanie, to mielibyście, no zapisalibyście w, w kartach historii, można powiedzieć, siatkarskiej Ligi Trójmiasta jako jedyna drużyna w trzeciej lidze, która wygrała wszystkie spotkania, bo w drugiej i w pierwszej lidze takie drużyny już były.
Tak.
Co zawiodło w tamtym spotkaniu?
Myślę, że końcówki.
Mhm.
Końcówki setu, bo każdy kończył się do dziewiętnastu. Tylko w ostatnim, tam w drugim secie, pamiętam, że e, była sytuacja, że piłka była niby w aucie, tak naprawdę była w boisku i sędzia po prostu źle jakby podyktował punkt.
Mhm. Mhm.
No i do tego te dwa zero się zrobiło.
Mhm.
Ale potem dostawałem screeny, że piłka była w boisku, także no troszeczkę się jakby no patrzyło z tyłu trochę inaczej na to, ale no, no trudno, no taka siatkówka, nie?
Mhm. No boli, boli, nie? Mhm. No tak, czyli nie było tam jakiegoś zlekceważenia, zlania sobie sprawy w sensie takim, że mieliście ostatnie spotkanie, tylko
Nie, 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 nie. Graliśmy normalnie, wiedzieliśmy, że nie będzie łatwo, chcieliśmy to wygrać, no ale no wyszło jak wyszło.
rewanż już w przyszłym tygodniu. Być może uda wam się tutaj wygrać. Natomiast z waszej drużyny odeszło bardzo ważny filar drużyny, M V P w ogóle całej trzeciej ligi w poprzednim sezonie, Mateusz Wilczewski.
Mhm.
Do tego jeszcze kontuzja Mikołaja Filanowskiego.
Tak.
No, nowi gracze dołączyli do drużyny, natomiast wydaje mi się, że jednak chyba troszeczkę czasu potrzebują, żeby zastąpić tę dwójkę graczy.
Tak, no to mówię tak, kwestia czasu po prostu wdrożenia się właśnie e, wszystkich na dobry trening i myślę, że no będziemy pokazywać, że jednak coś robimy na tym boisku.
Mhm. Z Mateuszem miałem okazję rozmawiać przy okazji tego waszego pierwszego meczu, bo przyszedł wam pokibicować.
Mhm.
Natomiast no wiadomo, że jego przez dłuższy czas tutaj nie będzie. Natomiast z tego co wiem, Mikołaj jest, znaczy na pewno jest wpisany do składu. Jak przebiega jego rekonwalescencja? Czy jest szansa, żeby jeszcze w tym sezonie wystąpił?
Ja właśnie nie wiem, jak to tam wygląda, bo nie rozmawialiśmy na ten temat, ale myślę, że e, chyba pod koniec sezonu może się udać tam mu wrócić.
Mhm. Jasne. Dobra, życzę wam powodzenia w dzisiejszym spotkaniu.
Dzięki bardzo.
Dzięki, do zobaczenia na sali.
Dzięki.